Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę modyfikację do BeamNG, która dodaje mapę Canyon of Speed dwa zero i ta modyfikacja jest polecana przez widza A P C, chyba tak to się mówi. A więc w tym filmie trochę po tej mapie pojeżdżę i pokażę wam, co na niej jest. I tutaj jest to dużo skoczni, na przykład można tutaj pojechać i tutaj skoczyć, tutaj chyba nie można skoczyć, ale tutaj można skoczyć. Potem się jedzie tutaj na górę, tutaj na górę się skacze, się ląduje tutaj, się jedzie, się znowu tutaj skacze i się tutaj ląduje, a więc mam tutaj takie fajne autko i spróbuję to przejść. Ja myślę, że teraz jadę troszkę za szybko. Dobra, jakoś się tam zmieściłem. Tak, ja tam, ja to przelecę na pewno. Okej, skaczemy. W sumie... W sumie mogłem troszkę wolniej, ale dobrze było. Auto dalej jedzie. Tylko troszkę samo skręca w prawo, ale działa. No i tutaj kolejna skocznia. Skaczemy. Ono tak trochę krzywo. I teraz tak trochę, myślę, za daleko poleciałem. Okej. Skaczę. A, nadal trochę za szybko. I teraz myślę, nie będę dodawać tyle gazu co wcześniej, żebym, żebym nie poleciał tak daleko. Nadal trochę za szybko jechałem i trochę za bardzo w prawo. Teraz się zacznę rozpędzać tutaj od tego znaku. Może będzie trochę lepiej. Nadal może trochę za szybko, ale lepiej niż ostatnio. Myślę, trochę zwolnię, tak, nie wiem, sto sześćdziesiąt i dodaję znowu gaz. Nadal za szybko. I nadal za bardzo w prawo. Teraz y, nie będę dodawał maksymalnie gazu. No, za wolno troszkę. Teraz się zacznę rozpędzać stąd. O, perfekcyjnie teraz było. Zwalniamy do stu pięćdziesięciu i jedziemy dalej. Nadal za szybko i prosto w drzewo. Teraz jak wyląduję, to zwalniam do stu kilometrów na godzinę. Albo nie wiem, może lepiej do stu trzydziestu. Tak, do stu trzydziestu lepiej. sto trzydzieści jedziemy. O. O. Tak. Udało się. Teraz znowu tutaj skaczemy. I udało się. Super. A więc to nie było takie złe, jak mi się wydawało. Myślałem, że będzie trudniej tam to przejść. To za szybko troszkę jechałem teraz. Jeszcze tutaj jest jakaś skocznia. Znalazłem tutaj drogę, która idzie tutaj. Się tutaj kończy, co chyba znaczy, że tutaj się skacze. I się tutaj ląduje. No spróbujmy. Nie wydaje mi się, że teraz się będę musiał jakoś bardzo rozpędzać.
I lądujemy. Ładnie. To było bardzo proste. Jeszcze tutaj jest ten most, a więc spróbuję tutaj skoczyć. Na razie spróbuję maksymalnie trzymać gaz. O, no ja nie wiem, tam o coś zawadziłem. Hmm. Spróbuję może z drugiej strony jechać. Dobra, to jedziemy z drugiej strony. Jechałem troszkę za wolno, ale przeleciałem. Cofnijmy się trochę. Się trochę bardziej rozpędzę. Lecimy. Nadal troszkę za wolno. Teraz perfekcyjnie wylądowałem, a więc to jest bardzo fajne. Ojeju. Prosto w to drzewo wleciałem. Jeszcze tutaj jest jakaś skocznia, a więc mogę ją przetestować. Dobra, skaczemy. Chyba tutaj na dół się trzeba, tutaj na dół chyba trzeba skoczyć. No akurat troszkę za wolno. Lecimy. I perfekcyjnie ląduję. Teraz gdzie, i teraz gdzie dalej wyskoczę? Ojej, tutaj, tam trzeba było zwolnić. Może jakbym po prostu puścił gaz. Jak wyląduję, to zwolnię do stu kilometrów na godzinę. Okej. Nadal za szybko? O, ale wylądowałem ładnie. Teraz spróbuję tutaj w drugą stronę pojechać. Może się uda. Nie, w, <clears throat> w drugą stronę się nie da. Tutaj, tutaj na tej skoczni. Tutaj idzie taka, taka droga. I, i tutaj są jakieś kamienie, a więc trzeba mieć e, e, wysokie auto offroadowe. I tutaj jest taki ostry zakręt. I zauważyłem, że tutaj jest lotnisko i pisze, że nad tym pracują. A więc mogę tutaj się przelecieć jakimś samolotem. Myślę, od razu wezmę ten największy samolot. No to mam tutaj ten największy samolot i spróbuję się nim tutaj rozpędzić i wystartować, ale nie wiem, ta droga nie jest do końca płaska. Tutaj takie, i tutaj jest jakieś drzewo, więc to jest naprawdę niebezpieczne. I startuję. A więc ten pas jest y, długi, tylko, tylko nie wiem, czy łatwo będzie tak wylądować tutaj. Jak są góry i od razu potem lotnisko. Ale mogę spróbować.
O, wow. To było naprawdę blisko. Dawaj, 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 dawaj. Leć, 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 nie. Okej, drugie podejście. Wydaje mi się, że może będę trochę za szybko leciał, ale to zobaczymy. A może niekoniecznie. Ja, na jakim przycisku są hamulce? Na B. Odbiłem się. Silniki są wyłączone. Ale wylądowałem. Jeden silnik do wymiany i może kokpit, ale wylądowałem i wszyscy przeżyli, a więc to jest bardzo fajne. Jeżeli wam się to podobało, to, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!